Karta dzisiejszego dnia to krótkotrwała choroba. I tutaj było to opisane, że jako karta dnia to oznacza, że wstajesz, czujesz jakiś niepokój, czujesz, że coś jest nie halo. Daj sobie czas, daj sobie czas po prostu, żeby przetrawić te wszystkie emocje. Tutaj potrzebujemy dzisiaj dużo spokoju, dużo takiego no, odpoczęcia, naprawdę takiego odpoczęcia, odsapnięcia. Nie wymagajmy od siebie zbyt wiele i tutaj jest też taki przekaz typu, że trzeba naprawdę kochać siebie bezwarunkowo i nie ma co się cisnąć, jeśli nie domagamy dzisiaj, tak jak ja, jakieś zatkane zatoki, jakiś katar, coś. Trzeba zwolnić, trzeba po prostu nie wymagać od siebie zbyt wiele. I to jest ta miłość do siebie jak najbardziej. Jesteśmy na ścieżce uczenia się bezwarunkowej miłości, więc też trzeba właśnie kochać siebie bezwarunkowo w tych słabszych momentach i otoczyć siebie odpowiednio dużą opieką. Także zaopiekujmy się dzisiaj sobą i wszystkiego dobrego, kochani. Pozdrawiam, zostaw suba, łapkę w górę i wszystkiego co najlepsze życzę.